Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś utknął w rutynie, obserwując, jak dni zlewają się ze sobą, a twoje marzenia wydają się być poza zasięgiem? To tak, jakby bez względu na to, co robisz, biegł w miejscu, nie zbliżając się do miejsca, w którym chcesz być. Frustrujące, prawda? Ale oto myśl. Co jeśli klucz do odblokowania wszystkich tych marzeń i celów nie znajduje się w pośpiechu i harówce, ale w mocy twojego własnego umysłu, a dokładniej mocy wizualizacji? Budda mądrze powiedział, że umysł jest wszystkim, tym, czym myślisz, że się stajesz. Jest to coś, czego my, ludzie ery współczesnej, nie rozumiemy, ale co było praktykowane przez tysiące lat w przeszłości. Wizualizacja jest jak odkrywanie ukrytej ścieżki w gęstym lesie. William James, mądry stary filozof, powiedział kiedyś: największym odkryciem mojego pokolenia jest to, że ludzie mogą zmienić swoje życie, zmieniając swoje nastawienie umysłu. W tym miejscu wizualizacja błyszczy. To potężne narzędzie, które może zmienić krajobraz twojego życia w niesamowity sposób. Wyobraź sobie, że architekt rysuje plan, zanim budynek nabierze kształtu. Ty jesteś tutaj architektem, a twoje marzenia to struktury, które zbudujesz. Jak więc zmienić grę swojego życia? O tym właśnie jest ten film. Oglądaj do końca, ponieważ zamierzamy zbadać, w jaki sposób moc wizualizacji może być twoją tajną bronią, aby wyrwać się z rutyny i wkroczyć w życie, w którym marzenia nie pozostają tylko marzeniami. Ale aby dotrzeć do tego punktu, najpierw zrozummy samą wizualizację. Cóż, możesz sobie wyobrazić wizualizację jako supermoc, którą wszyscy posiadamy, ale może po prostu zapomnieliśmy, jak jej używać. Wiesz, kiedy marzysz na jawie? Może o wylegiwaniu się na słonecznej plaży lub udanej rozmowie kwalifikacyjnej? To jest wizualizacja, ale to coś więcej niż tylko marzenie na jawie. To jak tworzenie filmu w swojej głowie, w którym jesteś reżyserem, scenarzystą i gwiazdą. Wizualizacja polega na widzeniu życia, jakiego pragniesz. W twojej głowie, aż do najdrobniejszych szczegółów, to jak wyobrażanie sobie siebie trzymającego ten dyplom, odczuwającego radość, widzącego dumne uśmiechy swojej rodziny. A może wizualizujesz przekraczanie linii mety maratonu, odczuwając przypływ osiągnięcia.
Chodzi o tworzenie tych wyraźnych, żywych obrazów w twojej głowie, ale nie chodzi tylko o widzenie. Chodzi o odczuwanie, uwierzenie w to. Kiedy wizualizujesz, nie tylko oglądasz scenę, jesteś w niej. Czujesz piasek między palcami u stóp, słyszysz wiwatujący tłum, czujesz zapach świeżej farby w swoim nowym domu. Twój mózg zaczyna myśleć, hej, to wydaje się prawdziwe. I tu zaczyna się magia. I to, mój przyjacielu, może wiele zmienić. I to na dużą skalę. Na przykład wyobrażasz sobie, że jesteś zdrowy i silny. Badania wykazały, że kiedy ludzie wyobrażają sobie, że są zdrowi, ich ciała zaczynają w to wierzyć. Twój umysł jest potężnym sojusznikiem w uzdrawianiu i utrzymywaniu formy. Albo może marzyłeś o wolności finansowej. Wyobraź to sobie. Wyobraź sobie siebie jako osobę odnoszącą sukcesy, mądrze zarządzającą pieniędzmi, żyjącą wygodnie. To jak ustawienie GPS-a na swoją podróż finansową. Ponadto, niezależnie od tego, czy szukasz miłości, czy chcesz wzmocnić swoje obecne związki, wyobraź sobie szczęśliwe, pełne miłości, spełnione związki. Wizualizacja może pomóc. Masz cele? Wizualizuj je. Chcesz napisać książkę, założyć firmę lub nauczyć się nowej umiejętności? Widzisz siebie, jak to robisz? Odnosisz w tym sukces? Wizualizacja może pomóc we wszystkich tych obszarach twojego życia. Właśnie odkryliśmy, że uzyskanie jasnego obrazu tego, czego chcesz, jest pierwszym dużym krokiem. Jak możesz to zrobić? Tutaj musisz zrozumieć rzeczywisty proces wizualizacji. Pomyśl o tym, jak o tworzeniu swojego osobistego arcydzieła. Na początku może się to wydawać trochę trudne, ale trzymaj się tego, a wkrótce będziesz malować swoją przyszłość z łatwością. Teraz, aby zacząć, musisz najpierw stworzyć swój wymarzony plan lub to, co nazywamy idealizacją. W tym celu wyobraź sobie siebie jako architekta. Zanim cokolwiek zbudujesz, potrzebujesz planu, prawda? Idealizacja to właśnie to. To tam, gdzie marzysz o wielkich rzeczach i określasz, czego chcesz. Zamiast ogólnego chcę być szczęśliwy. Przybliżasz. Zapytaj siebie, co dokładnie oznacza dla mnie szczęście? Czy to spełniająca kariera, kochająca rodzina, podróżowanie po świecie? Ten krok jest super ważny, ponieważ przygotowuje grunt. Mówi twojemu mózgowi, hej, to jest to, do czego dążymy. To tak, jakbyś zaprogramował swój wewnętrzny GPS z dokładnymi, współrzędnymi celu podróży. Następnie dochodzimy do jasności i spójności. Ten duet to serce i dusza wizualizacji. Przejrzystość oznacza bycie tak szczegółowym, jak to możliwe.
Wyobraź sobie, że malujesz obraz w swojej głowie. Chcesz zobaczyć wszystkie kolory, poczuć emocje, usłyszeć dźwięki. Im wyraźniejszy obraz, tym bardziej realny staje się w twoim umyśle. Spójność jest jak dodanie paliwa do twojej wizualizacji. Masz ten żywy obraz. Teraz ciągle do niego wracaj. To jak podlewanie rośliny lub ćwiczenia na siłowni. Im częściej to robisz, tym silniejszy i bardziej żywy staje się obraz. Uczyń to codziennym nawykiem, jak mycie zębów lub sprawdzanie telefonu. Z czasem ta ciągła próba mentalna zaczyna zmieniać twoją rzeczywistość. Następnie będziesz musiał wprowadzić to w życie. Gotowy na trochę ćwiczeń? Wyobraź sobie, że stoisz na pokrytym śniegiem zboczu góry. Zamknij oczy na chwilę. Zobacz bezkresne przestrzenie białego śniegu wokół siebie. Poczuj rześkie, zimne powietrze na swojej skórze. Usłysz delikatne chrupnięcie śniegu pod stopami. Poczuj zapach świeżej sosny w powietrzu. Zauważ uczucie ciepła pomimo zimna. Owiń się w przytulny zimowy strój. To ćwiczenie nie jest tylko przyjemną odskocznią dla twojego umysłu. To trening. Uczysz swój mózg tworzenia i wiary w nową rzeczywistość. Im bardziej obrazowo możesz sobie to wyobrazić, tym bardziej realne się to dla ciebie staje i tym silniejszy wpływ na twój sposób myślenia i twoje życie. Pamiętaj, proces wizualizacji jest jak nauka nowego języka. Wymaga praktyki, ale gdy już się w tym oswoisz, będziesz zdumiony rozmowami, które możesz odbyć ze swoim przyszłym ja. Kontynuuj, a wkrótce będziesz realizować te marzenia, które tak obrazowo namalowałeś w swoim umyśle. Ale co dzieje się dalej? Jak cała ta wizualizacja naprawdę zmienia rzeczy dla ciebie? Porozmawiajmy o tym. Pamiętasz ten cytat Jamesa Allera? Powiedział: dziś jesteś tam, gdzie zaprowadziły cię twoje myśli. Jutro będziesz tam, gdzie zaprowadzą cię twoje myśli. To trafia w sedno, gdy mówimy o wpływie wizualizacji. Chodzi o transformację twoich myśli. Kiedy wizualizujesz, nie tylko marzysz na jawie, ale aktywnie kształtujesz swoją przyszłość. Pomyśl o tym. Jeśli spędzasz czas wyobrażając sobie sukces, szczęście, zdrowie i miłość, twój umysł zaczyna podążać w tym kierunku. Zaczynasz myśleć inaczej, widzieć rzeczy inaczej. To tak, jakbyś sadził nasiona w ogrodzie. Im bardziej pielęgnujesz te myśli, tym bardziej rosną i ostatecznie zaczynają rozkwitać w rzeczywistości. Ta transformacja nie następuje z dnia na dzień, ale jest potężną zmianą.
Zaczynasz widzieć możliwości tam, gdzie kiedyś widziałeś przeszkody. Wyzwania stają się kamieniami milowymi, a nie blokadami drogowymi. To jak założenie nowej pary okularów, które sprawiają, że wszystko staje się jaśniejsze i bardziej osiągalne. Porozmawiajmy teraz o prawdziwej sile napędowej stojącej za tym wszystkim, twojej podświadomości. Ta część twojego mózgu jest jak maszynownia statku. Sprawia, że wszystko działa, nawet jeśli nie jesteś tego świadomy. Twoja podświadomość jest niesamowicie potężna w kształtowaniu twojej rzeczywistości. Jest jak wierny sługa. Słucha tego, co jej przekazujesz za pomocą swoich myśli, a następnie pracuje niestrudzenie, aby uczynić to twoją rzeczywistością. Kiedy wizualizujesz, dajesz instrukcję swojej podświadomości, mówisz, że to jest to, co chcę osiągnąć, a oto niesamowita część. Twoja podświadomość tak naprawdę nie zna różnicy między rzeczywistością a wyobraźnią. Kiedy wizualizujesz coś żywo, twoja podświadomość zaczyna działać tak, jakby to było prawdziwe. Zaczyna dostosowywać twoje działania, twoje nawyki, a nawet przyciągać okoliczności, które pomagają urzeczywistnić twoją wizualizację. I tu właśnie zachodzi prawdziwa zmiana. Gdy kontynuujesz wizualizację, programujesz swoją podświadomość, aby rozpoznawała i wykorzystywała okazje zgodne z twoimi celami. Twoja podświadomość zaczyna nawigować najlepszą drogą, aby tam dotrzeć, omijając korki i blokady drogowe po drodze. W tym tkwi prawdziwa moc wizualizacji. Nie chodzi tylko o zobaczenie ładnego obrazka w swoim umyśle. Chodzi o zmianę wewnętrznego programowania, samego planu twoich myśli i przekonań. Gdy je zmieniasz, zaczynasz zmieniać świat wokół siebie. Okazje, które kiedyś były dla ciebie niewidoczne, zaczynają stawać się widoczne. Ludzie, którzy mogą pomóc ci osiągnąć twoje cele, zaczynają pojawiać się w twoim życiu. To prawie tak, jakby wszechświat przeorganizował się, aby spełnić twoje marzenia. Ale znowu, musisz zaufać procesowi. Podobnie jak nasiono zakopane w ziemi, możesz nie widzieć natychmiastowych rezultatów, ale pod powierzchnią dzieją się rzeczy. Twoja stała wizualizacja pielęgnuje te nasiona i z czasem przebiją się przez glebę na światło słoneczne. Teraz, gdy już wiemy, jak działa wizualizacja, możemy powiedzieć, że to magia.
Porozmawiajmy o tym, jak możesz to zastosować w prawdziwym życiu. To jak posiadanie scyzoryka szwajcarskiego w swoim zestawie narzędzi mentalnych, gotowego do pomocy w różnych aspektach twojego życia. Po pierwsze, zdrowie. Jak mówiliśmy wcześniej, twój umysł może pomóc uzdrowić twoje ciało. Za tym stoi nauka. Na przykład sportowcy używają wizualizacji, aby ulepszyć swój trening fizyczny. Wyobrażają sobie, że doskonalą swoje rutyny, a ta praktyka mentalna poprawia ich sprawność fizyczną. Ale nie jest ona przeznaczona tylko dla sportowców. Każdy może to robić. Przechodząc do bogactwo i obfitość. Wizualizuj siebie osiągającego swoje cele finansowe, czy to zarabiając wyższą pensję, oszczędzając znaczną kwotę, czy nawet będąc wolnym od długów. Wyobraź sobie uczucie wolności finansowej, rzeczy, które mógłbyś zrobić i spokój ducha, który byś miał. Kiedy regularnie wizualizujesz sukces finansowy, twój umysł zaczyna identyfikować okazję, aby urzeczywistnić tę wizję. Może to być zauważenie nowego wakatu, wymyślenie pomysłu na biznes lub podejmowanie mądrzejszych decyzji finansowych. Skupienie umysłu staje się magnesem dla rzeczywistości. Na koniec porozmawiajmy o osiąganiu celów osobistych i zawodowych. Wizualizacja jest jak tworzenie planu sukcesu. Niezależnie od tego, czy chodzi o zaliczenie rozmowy kwalifikacyjnej, naukę nowej umiejętności, czy nawet poprawę relacji, wizualizacja wyniku stanowi podstawę. Wyobraź sobie szczegółowo sytuację, otoczenie, osoby zaangażowane, rozmowy i co najważniejsze, wynik. Udany wynik. Poczuj emocje związane z osiągnięciem celu. Ta próba mentalna przygotowuje cię do prawdziwej rzeczy. Buduje pewność siebie i przygotowuje cię do sukcesu. Podsumowując naszą podróż przez świat wizualizacji, przypomnijmy sobie kilka kluczowych wniosków. Wizualizacja nie jest zarezerwowana tylko dla wybranych. To moc, którą posiada każdy z nas. To jak posiadanie tajnej broni, którą wszyscy nosimy w umyśle. Wszyscy mamy w sobie moc wizualizacji. Jest tak naturalna jak oddychanie. Używałeś go, odkąd byłeś dzieckiem, marząc, mając nadzieję, wyobrażając sobie. Jedyną różnicą jest to, że teraz będziesz go używać bardziej świadomie, bardziej celowo.
To tak, jakbyś zdał sobie sprawę, że cały czas miałeś w swoim zestawie narzędzi potężne narzędzie. To twoja wrodzona zdolność kształtowania swojej przyszłości, wpływania na swoją rzeczywistość i tworzenia życia, które jest zgodne z twoimi najgłębszymi pragnieniami. Więc na co czekasz? Zacznij używać tego niesamowitego narzędzia. Zarezerwuj sobie kilka minut każdego dnia, aby zwizualizować swoje cele. Wyobraź sobie szczegółowo swoje idealne życie, karierę, jakiej pragniesz, relacje, które cenisz, zdrowie i witalność, na które zasługujesz. Pozwól tym obrazom wypełnić swój umysł i poczuj emocje, które ze sobą niosą. I nie zatrzymuj się tylko na wizualizacji. Połącz ją z działaniem. Wizualizacja przygotowuje scenę, ale twoje działania to to, co to wszystko ożywia. To partnerstwo między twoimi wewnętrznymi wizjami, a twoimi zewnętrznymi wysiłkami. Razem tworzą niepokonany zespół, który może cię zaprowadzić na wyżyny, o których tylko marzyłeś. Podsumowując całą dyskusję, zastanówmy się nad potężną myślą. Norman Vincent Peale powiedział kiedyś: zmień swoje myśli, a zmienisz swój świat. To proste, ale głębokie stwierdzenie oddaje istotę wizualizacji. Twoje myśli mają moc przekształcania twojego świata, przekształcania niewidzialnego w widoczne i urzeczywistniania twoich marzeń. Zabierz tę myśl ze sobą, wkraczając w świat wizualizacji. Pamiętaj, że twój umysł jest płótnem. To, co na nim namalujesz dzisiaj, jutro stanie się twoją rzeczywistością. Mamy nadzieję, że podobał ci się ten film. Podziel się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Jeśli nie wiesz, co skomentować, po prostu wpisz 100. Ponadto, jeśli jesteś nowy i jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i kliknięciu ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych przydatnych, pouczających codziennych filmów. Dziękujemy za oglądanie.